Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Kwadrans po godzinie 8 na zegarze. Gościem poranka 7:09 jest pan Zbigniew Ziobro, minister sprawiedliwości. Dzień dobry.
Tak, witam serdecznie pana redaktora, witam państwa.
Dzień dobry, panie ministrze. Zacznijmy może od wizyty prezydenta Joe Bidena, wydarzenia najważniejszego chyba w ostatnich dniach dotyczącego bezpieczeństwa regionu, dotyczącego bezpieczeństwa Polski. No właśnie, jak pan ocenia tę wizytę? Czy ta obecność prezydenta Stanów Zjednoczonych, światowego mocarstwa w Warszawie, w Rzeszowie to dobry sygnał w kontekście naszego bezpieczeństwa? I wreszcie, jak ocenia pan słowa Joe Bidena, które padły na Zamku Królewskim? Czy one pana uspokoiły, te wszystkie zapewnienia o artykule 5 NATO i o tym, że jesteśmy bezpieczni?
Na pewno to dobry sygnał i ważna wizyta. I dobrze, że te słowa prezydent Biden powtórzył też w Warszawie, również na Zamku Królewskim w Warszawie, konkretnie na dziedzińcu tegoż zamku. Natomiast w tym sensie możemy mówić o ważnym wydarzeniu. Natomiast też nie możemy, sądzę, przeceniać rangi tego wydarzenia, jak chcieliby niektórzy, nadając mu jakieś historyczne i przełomowe znaczenie, dlatego że miałem okazję wysłuchać mowy prezydenta Bidena. To była na pewno bardzo dobrze skomponowana mowa, odwołująca się też bardzo zręcznie do ważnych dla Polaków wartości, odwołująca się oczywiście do kontekstu konfliktu, jaki jest za naszą granicą. I na pewno te akcenty były też tam jasno postawione, natomiast nie było przełomu. No, przełomu, o który niektórzy oczekiwali, czyli deklaracji, że kolejne wojska znajdą się w Polsce, na tym, można powiedzieć, granicznym obszarze z sferą konfliktu i prowadzenia działań zbrojnych przez agresywną Rosję. Nie było też jakiegoś przełomu, jeśli chodzi o deklarację finansowego wsparcia dla samej Ukrainy. Zwróćmy uwagę na fakt, że Joe Biden deklarował wsparcie rzędu około 2 miliardów dolarów. Natomiast jeśli odniesiemy to i przyjęcie 100 tysięcy uchodźców do Stanów Zjednoczonych, zwróćmy uwagę, że polski rząd podjął ustawę, która opiewa na podobną kwotę.
Czyli 8 miliardów złotych, no to jest blisko 2 miliardy złotych, też niezależnie od tego angażujemy się w pomoc, jeżeli chodzi o sprzęt wojskowy dla Ukrainy. Czyli krótko mówiąc, pokazując, zestawiając możliwości gospodarek i siłę finansową państw, takich jak Polska i Stany Zjednoczone, to widać tą pewną dysproporcję zaangażowania. Polska jest dużo bardziej zaangażowana i dużo więcej ryzykuje w tym sensie. Część środowisk w Polsce oczekiwało więcej od tej wizyty, jeżeli chodzi o konkretne deklaracje i lokowanie na terenie Polski też kolejnych jednostek wojsk amerykańskich wobec tego konfliktu.
Porozmawiajmy teraz na temat wczorajszej konferencji pana ministra i Solidarnej Polski dotyczącej zmian w strategii energetycznej Polski. Zapowiedzieli państwo złożenie wniosku o zmianę tej strategii. Dotyczy ona oparcia polskiej energetyki na najnowocześniejszych technologiach energetyki węglowej. Ile potrwałaby taka zmiana, takie przejście i uruchomienie tych zasobów, na które się państwo powołują pod ziemią Polski?
Przede wszystkim musimy popatrzeć na to w perspektywie ostatnich lat realizowanej przez Unię Europejską polityki energetycznej narzucanej państwom Unii Europejskiej, w tym Polsce, głównie za sprawą Niemiec, które forsowały politykę klimatyczno-energetyczną w takiej wersji, która oznaczała coraz większe uzależnianie Unii Europejskiej, w tym oczywiście Polski, od dostaw rosyjskich surowców, węglowodorów, w szczególności gazu. To właśnie dzisiaj media Europy Zachodniej, wczoraj Politico choćby, piszą, że o naiwności czy wręcz głupocie liderów niemieckich, zwłaszcza Angeli Merkel, nie pozostawiając na niej suchej nitki, która forsowała tak daleko idące uzależnienie strategiczne od surowców i dostaw energetycznych surowców od Rosji, Putina, że dzisiaj Putin trzyma Niemcy, zwłaszcza i niektóre kraje Unii Europejskiej, na krótkiej smyczy poprzez błędy popełnione właśnie przez elity zachodnie, głównie niemieckie, forsujące takie wersję pakietu klimatyczno-energetycznego Unii Europejskiej, które oznaczało odejście od węgla na rzecz gazu jako właśnie tego przejściowego paliwa. I dzisiaj widzimy tego skutki. Unia Europejska nie chce, nie może, w każdym razie zdaniem Niemców przede wszystkim, pozwolić sobie na dalej idące sankcje wobec Putina i płaci każdego dnia Putinowi kwoty liczone w setkach milionów euro. Każdego dnia, podkreślam, do kasy Putina trafia setki milionów euro z Unii Europejskiej, dlatego że Unia tak się uzależniła. Nie słuchano głosów płynących z Polski, przede wszystkim z tej prawej strony politycznej Polski, a Solidarna Polska to była, wydaje się, formacją najbardziej konsekwentną. My od dawna przestrzegaliśmy przed realizacją pakietu klimatyczno-energetycznego, który swoimi skutkami oznaczał z jednej strony znaczne obciążenie polskiej gospodarki transformacją, a nie jesteśmy najbogatszym krajem i obciążenie też Polaków cenami prądu, cenami energii, obniżenie konkurencyjności polskiej gospodarki, bo jak prąd jest drogi, to i cała produkcja jest droga, przecież handel, wszystko robi się dużo znacznie droższe. Jest to duży czynnik inflacyjny, ale zwracaliśmy uwagę, że ta polityka prowadzi do wzrostu siły Putina, bo dostaje pieniądze na rozbudowę armii, która wiadomo do czego mogła służyć i tak się właśnie stało, i dostaje możliwość szantażu politycznego wobec Unii Europejskiej. Niestety ta polityka była głównie przez Niemców i Unię Europejską forsowana. Wiele krajów ją przyjęło i znalazło się dzisiaj w wielkiej pułapce. I dlatego uważamy, że dalej podążanie tą drogą to jest naprawdę droga donikąd. To jest, nie chcę tu użyć mocnych słów. Solidarna Polska w zeszłym roku, w lutym, na posiedzeniu rządu jako jedyna, czy jej przedstawiciele, głosowała przeciwko przyjęciu rządowego dokumentu, który jednak uległ nieco właśnie, a może w istotnym stopniu tej polityce unijnej i przyjął, że do 2040 zapotrzebowanie polskiej gospodarki na gaz wzrośnie dwukrotnie z uwagi na przede wszystkim odchodzenie od węgla. My uważaliśmy, że to jest absolutny błąd i dlatego byliśmy temu przeciwni. I dzisiaj okazało się, że mieliśmy rację, że bieg wydarzeń, czas pokazał, że nasze diagnozy i ostrzeżenia w pełni się zrealizowały. Niestety, wolałbym, żeby tak nie było. I dlatego uważamy, że teraz jest czas na to, by do tego dokumentu wrócić i od niego odejść. Nie możemy realizować szalonej polityki niemiecko-unijnej, która spowodowała, że Putin dostał gigantyczne pieniądze na modernizację swojej armii, która spowodowała, że Putin może dzisiaj szantażować Unię Europejską. W przyszłości, jeśli Polska od tego nie odstąpi, to będzie dużo gorszym położeniu niż to ma miejsce dzisiaj.
Tak, tylko pytanie, czy mamy na to czas, bo wskazują Państwo też, że korzystanie z energii atomowej też jest pewnym rozwiązaniem, potrzeba na to czasu, a pytanie, jak wygląda sytuacja z uruchomieniem tych zasobów węgla i ile to kosztuje, no bo też jakąś perspektywę tutaj musimy czasową przyjąć.
Na pewno są ogromne zaniedbania, bo przez całe lata nie inwestowano w sferę energetyki węglowej i wydobycie węgla. W Polsce mamy największe udokumentowane złoża węgla kamiennego w Europie i one się nie znajdują na Śląsku, tylko na terenie Lubelszczyzny. Są łatwo dostępne zdaniem ekspertów i bardzo wysokiej jakości. Proszę pamiętać, że dzisiaj jest obrzydzany węgiel, ale też dzisiaj taki kraj jak Japonia po Fukushimie i po katastrofie tamtejszej elektrowni atomowej zdecydował się zlikwidować elektrownie jądrowe i przechodzi na jaką energetykę? Zieloną? Nie. Japończycy, którzy są przecież jeden z najbardziej technologicznie rozwiniętych państw na świecie, przechodzą na elektrownie węglowe, mimo że oni nie mają u siebie złóż węgla. Oni ten węgiel importują i będą importować, mają kontrakty podpisane z Australii głównie. Natomiast budują 23 wielkie elektrownie węglowe. I to coś powinno dać nam do myślenia. Oczywiście Zbudowany na podstawie najnowocześniejszych technologii, gwarantujących możliwie ekologiczny sposób zużycia tej energii, ale Japończycy uznają, że to im się najbardziej opłaca. My mamy tą przewagę nad Japończykami, że my w odróżnieniu od nich mamy nasze własne zasoby. Jesteśmy niezależni, suwerenni tutaj węgla, nie musimy go kupować od kogoś innego, tylko trzeba go racjonalnie wydobywać. Oczywiście to wymaga na przykład inwestycji, pewnego planu, projektu. Solidarna Polska chciałaby, żebyśmy to przygotowali. My o to apelowaliśmy już wcześniej. Oczywiście uważamy, że docelowo trzeba budować też bloki atomowe, jądrowe, to znaczy zarówno takie małe reaktory, o których dzisiaj świat mówi, jak i te wielkie elektrownie. Tylko pamiętajmy, że takie wielkie elektrownie, jeśli patrzymy na Finlandię czy inne kraje, które dzisiaj oddają je do użytku, są budowane, proces inwestycyjny jest bardzo skomplikowany, to trwa około 17 lat. Więc dużo szybciej wybudujemy elektrownie węglowe niż elektrownie jądrowe. Tak, docelowo jak najbardziej atom, jesteśmy tutaj otwarci, natomiast korzystajmy też z naszej przewagi konkurencyjnej, jeśli będziemy sięgać do najtańszego źródła pozyskania prądu w przyszłości w Polsce, bo da nam to przewagę też w Europie nad innymi krajami, które takiej możliwości nie mają. Natomiast też jesteśmy zwolennikami tego, aby na miarę możliwości wspierać OZE i jeżeli chodzi o fotowoltaikę, nie mamy nic przeciwko, żeby ona też się rozwijała, tylko pamiętajmy, że słońce nie świeci cały czas, jesteśmy w pewnej jednak położeniu geograficznym, które oznacza, że nie jesteśmy w stanie zapewnić z tej energii rozwijającej się gospodarki stałego rozwoju. I nawet taki kraj, wspominam, jak Japonia, który ma dużo większe możliwości technologiczne, też z tych względów uznał, że OZE nie może być głównym punktem odniesienia dla energetyki japońskiej. Również w przypadku Polski to jest tym bardziej słuszna diagnoza, dlatego OZE, fotowoltaika indywidualna przez prosumentów używana też tak, jako uzupełnienie.
Zmieńmy temat w takim razie. Czy rozmawiał pan może w ostatnim czasie z prezydentem Andrzejem Dudą na temat projektów zmian w ustawie o Sądzie Najwyższym?
Prowadziłem kilka rozmów na przestrzeni ostatnich miesięcy z panem prezydentem, ale w ostatnim czasie na ten temat nie rozmawiałem. Byłem zaskoczony wizytą pana prezydenta w Brukseli z projektem, który jest tak naprawdę wielkim ustępstwem w stosunku do żądań brukselsko-berlińskich, jeżeli chodzi o Polskę. I nie kryję, że było to smutne zaskoczenie po mojej stronie. Usłyszałem, że prezydent chce ustępować niemal w każdym punkcie żądań unijnych, bo ustępstwa w stosunku do polityki unijnej, czy to w przypadku energetyki, czy też w przypadku naszej suwerenności, jeżeli chodzi o obszar trzeciej władzy, będą oznaczały wzrost apetytu i kolejnych żądań w stosunku do Polski.
Czyli słowa ministra Wójcika, który mówił, że projekt pana prezydenta Andrzeja Dudy na ten moment jest nie do poparcia przez Solidarną Polskę, są aktualne.
No, projekt pana prezydenta jest sprzeczny z konstytucją, jest sprzeczny z orzeczeniami w pewnych punktach Trybunału Konstytucyjnego i prowadzi też co do niektórych rozwiązań w naszej ocenie do nieuchronnego zakorkowania sądów i całkowitego paraliżu, można powiedzieć, sądów. Oznaczałby, że każdy obywatel mógłby składać wnioski kwestionujące niezawisłość, niezależność sędziego. To by oznaczało, że przecież, no, nie mówię o takich osobach, które lubią wywoływać spory sądowe, a których też nie brakuje, ale no, jeżeli jest możliwość przeciągania spraw i jeżeli takie nowe procesy, które oznaczałyby nie rozwiązywanie spraw, którymi ludzie trafią do sądów, ale zajmowanie się statusem sędziów, czyli sędziowie mieliby się zajmować sędziami. 5 sędziów sądu apelacyjnego miałoby rozpatrywać wątpliwości osoby, czy dany sędzia jest niezawisły. Przecież to przeciągnie kolosalnie sprawy. To spowoduje, że setki tysięcy nowych spraw pojawią się na wokandach. To spowoduje, że sędziowie zamiast załatwiać te sprawy, które są ważne dla ludzi, dla Polaków, będą zajmować się sprawami samych sędziów. No, sądy będą dla sędziów. Czy o to chodzi? No chyba nie.
Wróćmy teraz do wydarzenia, kolejnego wydarzenia, które też wczoraj miało miejsce. Sędzia Igor Tuleja chciał wrócić do pracy w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Powoływał się na wyrok Sądu Okręgowego Warszawa-Praga. Po godzinie opuścił gmach sądu, powiedział, że nie został dopuszczony do pracy. Czy jest szansa na powrót tego sędziego do wykonywania zawodu?
Panie redaktorze, w Polsce obowiązuje pewna struktura i hierarchia też orzeczeń wydawanych przez poszczególne organy sądowe. W przypadku pana Tulei jest, o ile mi wiadomo, wydane orzeczenie, które ma moc wiążącą Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, które uniemożliwia mu wykonywanie obowiązków i sądy niższej instancji w innym trybie rozpatrujące jego wnioski nie mogą tego orzeczenia skutecznie uchylić, bo byłoby to właśnie anarchizowanie systemu sądownictwa.
To na koniec pytanie o kwestie międzynarodowe, o relacje z Węgrami. Czy to dobrze, że minister obrony narodowej pan Mariusz Błaszczak nie jedzie do Budapesztu na spotkanie Grupy Wyszehradzkiej? Idziemy, można powiedzieć, tym samym w ślad Czechów. Czeska odpowiednik pana ministra też zapowiedziała, że tam się nie pojawi. Oczywiście przyczyną jest polityka Węgier wobec Rosji.
Nie znam motywów decyzji pana ministra Błaszczaka, i więc gdybym je poznał, mógłbym się do nich odnieść. Natomiast chciałbym zastrzec, że Solidarna Polska ma całkowicie odmienne zapatrywanie na zaostrzenie sankcji gospodarczych wobec Rosji czy na pomoc w postaci dostarczania sprzętu wojskowego dla Ukrainy niż rząd węgierski, więc mogę powiedzieć, że reprezentuje tu biegunowo odmienny punkt widzenia od zapatrywań rządu węgierskiego, polityki węgierskiej, ale nie kryję też, że byłem mocno zdziwiony wypowiedzią pana prezydenta Dudy w TVN-ie, który tak niezwykle mocno akcentował, w mojej ocenie dość jednostronnie, odpowiedzialność i rolę Węgier w kontekście tego sporu o sankcje i politykę rosyjską. Bierze się to moje zaskoczenie stąd, że wszyscy przecież mamy świadomość, że wbrew oczekiwaniom tych środowisk mainstreamowych, które mają tego ulubionego chłopca do bicia w postaci Orbana, z którego polityką się kompletnie nie zgadzam, jeśli chodzi oczywiście o Rosję, to jednak nie Węgry, ale Niemcy są głównym blokującym sankcje wobec Rosji. I Orban w odróżnieniu od Scholza zadeklarował, że jeśli będzie wspólna decyzja Unii Europejskiej, to on żadnej takiej decyzji nie zablokuje. Tymczasem Scholz ją zablokował, czyli kanclerz Niemiec, jeżeli chodzi o zablokowanie dalszych, uniemożliwianie dostaw gazu czy ropy z Rosji przez wszystkie kraje unijne, bo wtedy sankcje mają sens, prawda, jeżeli wszyscy podejmują taką decyzję, czy też jeżeli chodzi o odcięcie banków rosyjskich od systemu SWIFT, który uniemożliwiłby im funkcjonowanie. Naprzód Scholz na to się zgodził w wystąpieniu z Bundestagu, a później wbrew faktom, no nie chcę użyć tu mocnego słowa, postąpił zupełnie odmiennie. Więc to Niemcy znowu, a nie Węgry, złamali dane słowo. To Niemcy, a nie Węgry narzucały Unii Europejskiej przez ostatnie lata właśnie politykę energetyczną, o której nawet dzisiaj w Europie Zachodniej już się pisze wprost, też i Polsce, uzależniania i wiązania nas od Putina, i Węgry, można powiedzieć, są tym państwem, które ponosi też tego konsekwencje, bo taką politykę też realizowało w mainstreamie unijnym. Na szczęście my jako Polska trochę żeśmy się stawiali i mieliśmy też własne zapatrywania i aż tak nie uzależniliśmy się od rosyjskich dostaw, jakbyśmy byli grzecznym wykonawcą polityki niemieckiej. I to Niemcy wreszcie są czwartym eksporterem broni na świecie, to w ogóle nieporównywalna ich pozycja z Węgrami i niemal do końca blokowały dostawy broni na Ukrainę. Więc polityka niemiecka jest głównym architektem tych teraz problemów z twardymi sankcjami wobec Rosji. Niemiecki rząd w swoim programie pisał o odpowiedzialności za Europę i czują się Niemcy odpowiedzialni za Europę. Ja bym wolał, żeby się nie czuli tak bardzo odpowiedzialni za Europę i wolałbym, żeby jednak myśleli w kategoriach interesu. Interes Europy przemawia za tym, żeby wsparcie dla Ukrainy było możliwie duże, dlatego że jeżeli upadnie Ukraina, to cała Unia Europejska, nie tylko Polska, znajdzie się w dużo trudniejszej sytuacji.
I trzeba też zauważyć jednak, bo to dotyczy nie tylko Polski, że takie kraje jak Polska, która była przeciwko przyjmowaniu migrantów, czy Węgry, dzisiaj Polska przyjęła już dużo ponad 2 miliony przecież uchodźców, natomiast Węgry ponad pół miliona, to jest kraj 4 razy mniejszy od nas, znacznie wielokrotnie mniejszy od Niemiec. A dzisiaj słyszę takie pokrzykiwania ze strony Niemców, że oni już nie mogą przyjmować ukraińskich uchodźców do siebie. No jakie są ich możliwości gospodarcze, finansowe w stosunku do takich krajów jak Polska czy Węgry? Więc myślę, że tu i Niemcom trzeba by dużo więcej uwagi poświęcić. Zabrakło mi wypowiedzi pana prezydenta na przykład tego jednak rozłożenia akcentów, które by pokazywało, że ta odpowiedzialność rozkłada się różnie, jeśli chodzi o blokowanie tych prawdziwych sankcji, które powinny spotkać Putina. I mam nadzieję, że tak się ostatecznie stanie.
I tutaj musimy postawić kropkę. Minister Sprawiedliwości i szef Solidarnej Polski pan Zbigniew Ziobro był gościem poranka 7:09. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
7:09. Gość.